Witam w szybkich skuterach i cóż tu mamy za gościa dzisiaj? No, wróciło, wróciło, nasze Ferrari wróciło. Zgadnijcie, co się stało. Podpowiem wam. Tu już widać. Część z was już się domyśla. Tu też. Tu widać też. A tu też widać, co się mogło stać. To jeszcze nic. Tutaj. O. Tak, i idziemy dalej tym tropem. I mamy... Był ślizg. Oczywiście na torze. Był ślizg. No i motor, bo już tak to można nazwać, przestał palić. I trafił z powrotem do nas. Eee, jakie podejrzenie? Podejrzenie, że coś się rozpięło z kablami. Dlatego nie pali. Że tak powiem, jeździł przez tydzień. Jeździł przez tydzień. Ile tych kilometrów tu będzie? Nie wiem, ile byłby, musiał sprawdzić. Dobra, na wstępie tyle. Dzisiaj nic tu nie zrobimy z nim, bo nie ma kluczyka. Jutro kluczyki będą. Jutro będziemy sprawdzać, co, co, co się stało, nie? Czy iskra jest, czy iskry nie ma. I tutaj z tej strony też coś było, widzę. Tutaj. Tłumnik też już. W ogóle tragedia to to wszystko wygląda. Chyba nie był na torze, tylko na jakimś Camel Trophy. Manetka też. O, to tam tłusto musiało być. No ale tak to bywa. Dobra, na wstępie tyle. I, i coś tam nakręcimy, nie?
Zabawa z Ferrari, ciąg dalszy. Nie wiem, co tu się odrypało. Ale tak to to wszystko wygląda. Po tygodniu jeżdżenia, nie wiem. Camel Trophy czy coś. Czy jakiś inny rajd terenowy. Nie mam żadnego pojęcia. Tak wygląda gaźnik w środku. Czyli wyciągamy, czyścimy. Normalnie jakaś masakra. Rzeźnia jak trza. No i rama jest krzywa. Lekko, ale jest, nie? To już jest stwierdzone, bo z godzinę mierzyłem to wszystko. No trudno, no nie mój sprzęt. Nie będę się wypowiadał. W każdym razie czyścimy gaźnik. No i powinien chodzić. Tak mi się wydaje. Chyba że po tym ślizgu jest coś z instalacją po, pourywane. Ja to jak wyczyszczę gaźnik, to tym się zajmę. Nie, no jestem w szoku normalnie. Tak wygląda yy, nowy gaźnik po tygodniu użytkowania. Pojazd bierze chyba czynny udział w kampanii, nie wiem, pustynna burza albo coś. Dobra, bierzemy się za mycie. Może coś z tego będzie. Gaźniczek od Ferrari już wyczyszczony. Co wam mogę powiedzieć? Dysze nie były zatkane. Była podwinięta uszczelka, uszczelka śruby wolnych obrotów. Jest to w sumie jednoznaczne z tym, że ktoś tam już grzebał. Było to wykręcane.
Wszystko chodzi. Dobra, montujemy i robimy próbę. Może dzisiaj wróci sprzęt do klienta i będzie ogień na tłok znowu. Nasze Ferrari złożone. Gaźnik był wyczyszczony. Chodziło ładnie. Chcę się zająć jeszcze tym pęknięciem, jakoś to zaślepić. Chodziło ładnie, ale przestało chodzić. Sądzę, że znowu gaźnik. Tylko wepnę kamerę w statyw. No wchodź. Jest. Odpalamy. To by było na tyle. Czyli powtórka z rozrywki. Wyciągamy gaźnik. Rozbieramy i patrzę, co tam w nim słychać. Gaźnik na wierzchu z powrotem, no i sprawa się nam wyjaśniła. Nie wiem, czy to zobaczycie. Było to już w którymś odcinku. Jest woda. Na spodzie gaźnika jest woda. Jaki z tego wniosek? Skąd woda w gaźniku? No właśnie z paliwa. Próbuję trochę odciągnąć strzykawką. No. Teraz trochę lepiej widać. Jest tutaj dokładnie na tej linii takiej. Widać, jak się przelewa, nie? Moment, jeszcze, jeszcze spróbuję trochę odciągnąć.
Teraz to już fajnie widać, nie? A jeszcze raz. Jeszcze raz. Odciągniemy. No, to się nam wyjaśniło. Bierzemy się do, do pracy. Gaźnik wyczyszczony. Yy, nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Chyba wam mówiłem, że Ferrari jest po porowie już. Nie wiem, czy głębszym, płytszym, z wodą, czy bez. Widzę, że ma wyciek z silnika. Jak sprawdzałem, to olej kapie. Co tam jeszcze? Co po takim rowie? Teoretycznie inwestor wypchał, czy nie wiem, pomogli mu wypchać, wypchał. Siadł i pojechał. Ale na pewno pozlatywały przewodziki podciśnienia, czyli silnik już nie chodził tak, jak powinien. Ziemia wszędzie. Jeden przewodzik podciśnienia na pewno był z ziemią. Albo zassał ziemię, albo nie zassał ziemię. Nie wiem. Co tam jeszcze? Poluzowało się kilka śrub. Ogólnie po takim rowie, co się niby nic nie stało, trzeba przejrzeć, przejrzeć silnik. Silnik, wszystkie układy. Na pewno przewód z, z cewki zleciał wysokiego napięcia, dlatego szarpał, przerywał. No i tak, tam takie, takie różne no pierdółki w sumie, no bo na pewno oderwała się masa, yy, przewód masowy z silnika. Musiałem jeszcze raz zrobić. No i tak, tak chodzi. Yy, zakładam filtr, wciskam filtr. No i palimy. Próba. Próba na żywioł. Weź tu filtr. Weź tu filtr. Co tu blokuje? Tutaj blokuje. Dobra. Dobra. Filtr jest.
Stacyjka. Benzyny trochę wlałem tutaj przed pompkę. Dokręcę, bo nie wiem, czy dokręciłem. O, dobra. Powinien zagadać. Dobra, wydaje mi się, że jest ok. Dokręcę jeszcze tutaj to lusterko, bo widzę, że lata. Yy, tu widać. Tu się robi jakaś plamka pod silnikiem. Sprawdziłem. Jest to olej. Że tak powiem, na razie to zostawiamy. Prawdopodobnie, prawdopodobnie gdzieś tam leci z układu recyrkulacji spalin. Nie wiem, czy jest to taki wyciek na stałe, czy po prostu po prostu coś się odwaliło tam na chwilę, albo gdzieś się olej przelał, jak, jak, jak skuterio leżało na boku. Też nie mam, nie, nie mam informacji, jak, jak to było, ale wydaje mi się, że było dosyć gwałtownie. No to co? No to chyba chyba na tą chwilę jest, jest yy, wszystko zrobione. Jeszcze się nim przejadę, czy on w ogóle nadaje się do jechania. No i pakuję na, na furę i wraca do klienta. Taka szybka wrzutka, bo to jest benzyna zlana z komory pływakowej tego gaźnika. Teraz fajnie widać, ile tej wody tam było. Tyle było tej wody tam. I pytanie za sto punktów. Skąd ona się tam wzięła?